Witam, witam.
Witam Cię, słuchaj, jesteś u nas w Moonfinie dosyć często. Powiedz mi, który to raz, pamiętasz?
Yy, chyba trzeci.
Chyba trzeci, trzeci, także trzecia edycja MOONFIN Show, jesteś z nami trzeci raz, bardzo się cieszymy. Jak Ci się podoba impreza?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Znaczy lubię tu przyjeżdżać, wiesz, nie? Bo zawsze miła atmosfera, fajna obsługa.
Staramy się, staramy się, żeby było jak najlepiej. Yy, słuchaj, powiedz mi te produkty, które mamy tutaj przed sobą, co do nas tutaj przywiozłeś, co to są za produkty?
Yy, tak króciutko, bo wiem, że mamy mało czasu, a mógłbym gadać, wiesz, dużo.
No, ale pół godziny to dosyć dużo, także wydaje mi się, że zdążymy tutaj o wszystkim powiedzieć.
Chciałbym pokazać Wam dzisiaj dwie nowe serie, które wprowadziliśmy. Czyli tak, jedna nowa seria, nowa dla tych, którzy łowią karpie powiedzmy krócej niż sześć lat, bo seria Czarna Mamba była w dwa tysiące czternastym roku i wróciła. Wróciła, bo klienci, którzy łowili kiedyś na tą serię, bardzo chcieli, żeby ta seria wróciła, także na prośbę klientów, bo my z tego co pamiętam w dwa tysiące osiemnastym roku ją wycofaliśmy na poczet nowych serii, które wchodziły, bo ja nie lubię mieć w ofercie bardzo dużo serii, bo się karpiarzom w głowach potem miesza i nie wiadomo na co łowić.
Zawsze to powtarzałeś, to prawda, no.
Także coś, coś tam wycofujemy i wprowadzamy z powrotem Czarną Mambę. I dodatkowo jako nowość wchodzi do, do naszej oferty Biała Mamba. Krótko, jeżeli chodzi o te dwie serie, obydwie serie są słodkimi seriami. Z tym, że w Czarnej Mambie jest przewaga troszeczkę mączki krabowej. Jest tutaj dodane trzydzieści procent kraba. Zresztą jak powąchasz, to jak się dobrze wczujesz, to wyczujesz to. To jest taki bardzo dużo przełamanych aromatów, bo tam jest i kwas masłowy, i ananas, i czekolada, i właśnie ten krab, o którym mówię. Natomiast Biała Mamba to jest seria typowo słodka, mleczna seria. dziewięćdziesiąt procent kokos wyczuwalny, w dziesięciu procentach przełamany ananasem. Na mlecznych proteinach, kulka szybko pracująca, karpie szybko trawią tą kulkę. Także jak ktoś... No i w białym kolorze też tak, żeby, żeby temu karpiowi też... Chcemy mieć w ofercie, chcieliśmy mieć w ofercie białą kulkę.
Mhm.
I też dlatego w białym kolorze. Dodatkowo w, w białej mambie, tak jak masz właśnie w ręce, wprowadziliśmy kulkę dwadzieścia osiem milimetrów jako przynętówki, zanętówki nie, ale w przynętówce mamy tutaj właśnie w ofercie dwadzieścia osiem milimetrów dla tych, którzy lubią łowić na dużą kulę, którzy się nie boją dużej kuli, to w białej mambie znajdą właśnie taką średnicę.
Właśnie chciałem się spytać, no. A powiedz mi, czy zamierzacie roz, rozszerzać tą serię dwadzieścia osiem milimetrów na inne serie, czy raczej zostaje to tylko w Białej Mambie?
Na chwilę obecną nie mamy takich planów, ale zobaczymy, zobaczymy jak rynek zareaguje na to.
Okej.
Jeżeli będą takie sygnały, Że klienci chcą na przykład punkt G, bo w punkcie G mamy dwadzieścia cztery milimetry. Jeżeli będzie taka potrzeba, nie ma żadnego problemu, zrobimy dwadzieścia osiem milimetrów, to jest żaden problem. No i oczywiście w tych dwóch seriach mamy, tak jak widzisz, bo w, w naszej ofercie w, marce, w marce Warmuz Baits mamy wszystko zawsze tak poukładane, że w każdej serii mamy i przynętówki, i pop-upy piętnastki, i pop-upy dumbbellsy, liquidy, dopalacze, power hooki, orzecha aromatyzowanego X X L, paczuszki dziewięćset gram, wiaderka trzy kilogramowe, średnica szesnaście i dwadzieścia milimetrów i tak samo identycznie w czarnej mambie. Także żeby to było tak ładnie równo poukładane, żeby klient wiedział i miał łatwy wybór, to staramy się, żeby to wszystko było, tak jak mówię, w pełnej gamie w każdej serii.
To jest bardzo czytelne przede wszystkim, nie? Że jeżeli chcesz jechać na ryby, to masz z każdej serii te same produkty i później nie musisz się motać, mieszać, czy tak, czy na pewno. Także to na pewno jest y, duża zaleta twojej firmy, że, że robisz tak, że jest porządek. Niektóre właśnie firmy tak nie mają, a tutaj y, takie coś jest. Powiedz mi, rzuca mi się od razu w oczy tutaj ta biała buteleczka, niepełna, zużyta trochę.
To jest, to jest, to jest, to jest, to jest sos, o którym mówiłem, jak niektórzy pewnie pamiętają.
No właśnie, właśnie powiedz, bo to mi się wydaje, że dużo osób...
To jest produkt, który będzie miał nazwę S O S albo S O S, <laughs> różnie można odbierać, jak to woli.
Jak to woli, tak?
To jest buteleczka, którą ja testowałem cały zeszły rok. Testy dobieg-, dobiegają do końca, tam już troszeczkę dokończyłem, jeszcze troszeczkę dopracowywałem ten sos, dlatego przywiozłem go już tutaj, żeby, żeby wam pokazać, bo wydaje mi się, że to jest kwestia dni i zostanie ten produkt wprowadzony już do takiej produkcji seryjnej, dlatego chciałem ci go pokazać.
Czyli kwestia dni, a kwestia jakiego czasu, żeby został wprowadzony do sprzedaży?
Myślę, że koło miesiąca.
Koło miesiąca. Świetnie.
A weź, weź sobie to powąchaj, odkręć sobie tutaj ten duży gwint.
No pewnie.
Zobacz, zobacz, co to jest. Odnośnie, odnośnie pracy tego sosu, no to gdzieś tam na naszych filmach można znaleźć. Jak będzie wprowadzony już do sprzedaży takiej, powiedzmy, ogólnej, no to nagram konkretny film o tym produkcie.
No powiem Ci tak, spodziewałem się, co to jest <laughs> po kolorze. Jest to oczywiście biała mamba, bardzo fajnie pachnie, bardzo intensywnie, ale powiem Ci, że yy, tak mnie jeszcze jedno zastanawia, że ono ma taką konsystencję, taką, ciężko to nazwać, taką ziarnistą.
Jest gęsty, są dodatkowo tam, nie mogę powiedzieć, bo to jest tajemnica firmy, co tam jest w środku dodane, ale to ma bardzo mocno smużyć, ma robić ym, taką fajną zadymę na dnie.
No. Wiadomo, wiadomo.
Ale to wszystko myślę, że na spokojnie na filmie.
Okej, czy to jest, czy to jest takie jakby... Mm, to ma zrobić takie wielkie zamieszanie, żeby po prostu się robiła zadyma na dnie i powiedz mi...
I dodatkowo ma pracować w pionie, że jak będzie powiedzmy ta zanęta spadać, czy wywieziemy modelem, yy, a mamy karpie gdzieś tam latem, które pływają w toni albo gdzieś w połowie toni, to ma te, te karpie Użycie tego ma te karpie ściągnąć, żeby one poszły w dół za tą zanętą, która spadając dodatkowo zrobi nam taką fajną chmurkę i zapachową, i właśnie tą ziarnistą, o którą wspomniałeś.
Góra, dół, okej. Mhm. Rozumiem. A powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo tutaj jest, widzę, taki dyspenser w sprayu. Taka gęsta rzecz.
Nie, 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 nie. To, to jest po prostu taka nakrętka wzięta tylko na szybko tutaj do Moonfina na ten live.
Aha, okej. Okay. Rozumiem, no.
Natomiast tutaj docelowo to będzie taki w formie keczupu do zalewania.
Coś, coś w tym stylu jak to, czy identyczne, jak, jak Power Hook, okej, czyli, ale też w takich większych opakowaniach, czy identyczny?
Dokładnie, dokładnie identycznie tak jak to. Identycznie, to już jest docelowe, to już jest docelowe opakowanie.
Aha, okej, to jest identyczne opakowanie jak będzie, tylko będzie, będzie to sos, tak?
dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
Dobrze przypomnij mi? Sos, okej.
Sos.
Czyli będziecie, będziecie mogli polać swoje kulki sosem. Sosem od Warmuz Baits, na pewno ryby będą smakowały. No i słuchaj, to czyli tak, to mamy, nowości mamy.
Czekaj, ja to zakręcę, bo zaraz coś nam wyleję.
No właśnie, żeby się nie wylało, to racja, racja, racja. Tutaj mamy taką koleżankę, która tak często lubi właśnie wylewać.
Dodatkowo... Do, Tak?
Donaldinia.
A.
<laughs> Tak, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Donaldinia, teraz czarna mamba.
<laughs> Słuchaj, kolejna rzecz.
Yy,
Tu przygotowałeś jakieś żyłki.
yy,
Jedną kojarzę, drugiej niekoniecznie.
żyłka ta w kolorze fluo, żółty, zielony, różny, różnie tam ludzie odbierają, żółty, powiedzmy, dobra, żółty.
No, żółty, żółty.
Yy, to jest ta sama żyłka, którą mieliśmy w ofercie od chyba czterech lat, z tego co pamiętam. Tylko był, występowała w szpulce kilometrowej. Yy, zmieniłem to. Yy, wyprodukowaliśmy żyłeczkę w szpulkach pięćset metrów, bo jednak uważam, że pięćset metrów to jest taki dobry, to jest taka dobra ilość, met, dobry metraż, żeby nawinąć na jeden kołowrotek typu Big Pit do wywózki. Czyli kupujemy, czyli jedna, jedna szpulka, jeden kołowrotek i jest porządek, nie trzeba gdzieś tam kombinować, myśleć, czy już jest pół szpulki, czy nie ma pół szpulki, także to jest takie troszeczkę ułatwienie, bynajmniej moim zdaniem, ale zdania są podzielone, bo niektórzy chcą trzysta metrów, niektórzy pięćset, niektórzy kilometr, a niektórzy kilometr dwieście, także nie da się tego, jakby nie, nie da się dogodzić wszystkim.
Zgadza się. Zdecydowanie, ja się zgadzam. To słuchaj, musisz więcej szpulek zrobić.
I, do, i dodatkowo ta sama żyłka w kolorze taki pomarańcz, czerwony pomarańcz, też różnie na to mówią. Mniej widoczna, ten kolor jest mniej widoczny w wodzie gdzieś tam na pięciu sześciu metrach. Kolor czerwony szybciej zanika od zielonego, dlatego taki kolor.
Zdecydowanie, no.
Natomiast kolory takie, no bo nie dla szpanu wędkarskiego, tylko dlatego, że ma nam pomagać w nocnych holach. To każdy chyba o tym wie, że taki kolor fluo pomaga nam, yy, ułatwia nam hol, przekładanie wędek, czy nocny hol pontonem po rybę. To taki kolor jest bardziej widoczny nad wodą i łatwiej się tą, hole, tą rybę holuje.
Wydaje mi się, że jak ktoś raz spróbował łowić na żyłkę fluo, to już na żyłkę o czarnych kolorach nie przejdzie. Ja tak mam i nie wyobrażam sobie teraz płynięcia po rybę w łowisku, gdzie mam krzaki, gdzie ryba mi przechodzi pod różnymi drzewami, gdzie muszę tej żyłki szukać, odcinać. Z żyłką czarną albo zieloną to jest po prostu coś, coś dla mnie teraz niemożliwego.
No jest, jest ciężko, jest ciężko. Ja wiem, jak y, łowiłem z rzutu i jechaliśmy gdzieś na Ontario czy na Zajarki, łowiliśmy z rzutu i mieliśmy żyłki przezroczyste czy takie powiedzmy kamu, delikatne.
Wiesz co, muzykę włączę, bo to... Krystian pojechał, muzykę wziął? Mhm.
No to jest, tak jak mówić, ciężko manewrować tymi żyłkami, których nie widzimy nad wodą. Też pracuję i myślę nad tym może za rok, bo to wszystko naraz, no to ciężko, ale myślę, że za rok wprowadzimy żyłeczki też do rzutu, fluo, będą w średnicy zero przecinek trzydzieści.
No. Mhm.
Zastanawiałem się nad zero przecinek dwadzieścia osiem, ale zauważyłem, że dużo łowisk, nie tylko w Polsce, ale i za granicą, łowisk typowo rzutowych, jest taka mm, tendencja, że zabraniają, coraz częściej spotykamy nad wodą, że jest za, zakaz używania żyłek zero przecinek dwadzieścia osiem.
Mhm. zero trzydzieści plus tylko jest, nie?
zero przecinek trzydzieści, no tak coraz częściej to gdzieś tam idzie zauważyć.
To też się spotkałem. Mhm.
Wiadomo, że żyłką zero przecinek dwadzieścia osiem, zero przecinek dwadzieścia sześć nawet się lepiej rzuca, dalej to leci, no ale regulamin łowiska, dlatego wprowadzimy, jeżeli wprowadzimy, to będzie to zero przecinek trzydzieści.
No pewnie, pewnie. Okej, czyli takie plany są, a jeżeli chodzi o te żyłki, my w Moonfinie tych żyłek w ofercie nie mamy, ale piszcie, ale będziemy mieli.
Ale, ale będziecie mieli <laughs> za kilka dni.
Słuchajcie, jeżeli chcecie, jak najbardziej te żyłki prowadzimy dla was, wpiszcie wiadomości, weźmiemy parę tych żyłek na próbę, na pewno zobaczymy, jak tam się one przyjmą. Eee...
Mogę ci zdradzić w tajemnicy, że fajnie się sprzedają.
W tajemnicy? To ci, to ci powiem, niezła tajemnica, kurde. <laughs> Tutaj mamy tyle osób, dodatkowo jeszcze przed internetem, no, tajemnica jak nie wiem co. Ale dobra, jak taką tajemnicę mi zdradziłeś, spróbujemy, zobaczymy, jak u nas one będą chodzić. Prezentują się świetnie, fajne opakowania, fajne kolory. Ten kolor też jest bardzo spotykany nad wodą, no o tym to już nie trzeba mówić. Także wydaje mi się, że, że jak najbardziej tak. Wojtek.
Wiesz co, ja tu jeszcze, ja tak tylko tak na marginesie, bo nie widzimy chyba komentarzy. Nie wiem, czy ktoś coś pisze, czy nie. Jeżeli piszecie, ja, ja tego nie widzę. Także przepraszam bardzo, ale jeżeli macie jakieś pytania do mnie na live'ie, to, to nie widzimy.
Mm, nie, chyba, chyba nie ma komentarzy.
Bo nieraz tak miałem, wiesz, że nie widziałem komentarzy.
No, no, no.
A może nie ma. Może nie macie do mnie pytań, no to będzie łatwiej. Nie będziemy nie będziemy odpowiadać.
Może nie ma, ale jeżeli macie pytania, jeżeli macie, to oczywiście odpowiemy. Śmiało, zadawajcie. Słuchaj, Wojtek, może przejdziemy da- dalej. Czy mamy wszystko omówione o produktach, czy coś jeszcze będziemy mówić?
No tak, tak króciutko mógłbym jeszcze opowiadać, ale wydaje mi się, że najważniejszą sprawę, najważniejsze rzeczy chyba poruszyliśmy.
Okej, czyli teraz y, powiedz mi jeszcze takie podsumowanie. Y, weszły do oferty dwie nowe serie. Ile teraz łącznie serii masz w ofercie? Czy jakieś wychodzą z oferty? I, i jakie to są serie?
Wiesz co, na chwilę obecną mamy piętnaście serii i to jest za dużo.
piętnaście.
To jest za dużo. Zrobiło się tego, dziesięciu się trzymamy, to było dla mnie priorytet.
Zawsze trzymałeś się dziesięciu.
Dlatego powiem ci, że będą cztery serie wycofane, ale to za wcześnie, żeby dzisiaj o tym mówić. To znaczy będą te serie, które będą wycofane, to, to będą wycofane kulki zanętowe i przynętowe.
Znaczy nie chcę na razie mówić, które to będą serie i nazwy tych serii, ale czy to będą cztery. Ale w tych seriach zostawimy pop-upy, dumbbellsy, zostawimy liquidy, dopalacze, czyli wszystko to, co gdzieś tam się łączy z, z prezentacją na włosie, to, to zostanie, tylko wycofamy po prostu logistycznie też i ogarnięcie tego, tych piętnastu serii, no to ja też nie chcę, żeby karpiarze właśnie mieli ten bałagan w głowie i w torbie trzydzieści pop-upów, nie?
Coś zakładam, tak, okej, no. No, wiadomo, wiadomo, ale to też jest dużo, no piętnaście serii, z każdej serii musisz mieć kulki dwadzieścia, szesnaście, dziewięćset gram, trzy kilo.
<laughs> To znaczy nie musisz.
Znaczy nie, mi chodzi, że ty musisz, musisz mieć w ofercie, tak, to jest, to jest strasznie dużo produktów, dlatego ograniczenie się do tych dziesięciu, aż nie mówisz jedenastu serii, tak?
Ja, ja muszę mieć w ofercie, tak? Ja muszę mieć w ofercie.
Bo jest piętnaście, jest piętnaście, wylecą cztery.
Zostanie, tak, jedenaście.
Okej, no jak nie chcesz mówić, to nie ciągnę cię za język, trudno.
No jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić.
Dowiemy się w każdym razie, jak te serie wylecą.
Tak, na pewno, na pewno.
<laughs> Ciekawy jestem sam. Eee, także tak wygląda oferta marki Warmuz Baits, tak wyglądają nowości i tak wygląda testowany produkt, który się już za jakiś czas pokaże na rynku. Bardzo fajnie. No i słuchaj, przejdziemy może teraz do bardziej e, tego tematu dyskusyjnego, tematu łowienia, tematu, odchodzimy od tematu Warmuz Baits, od, teraz przechodzimy bardziej do łowienia na temat karpi.
Dobrze, bo temat karpi.
No przecież nie leszcz, przecież nie leszczy, nie?
O, pozdrawia, pozdrawiamy Zbigniewa, bo widzimy komentarz jeden jest, także pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Yy,
Słuchaj, o czym chciałeś ze mną pogadać?
wiesz co, ja chciałbym w kilku zdaniach poruszyć temat, to co już zaczęliśmy gadać, o tych ilości właśnie mm, smaków w torbie, o tej ilości pop-upów, o tym, jak karpiarze y, utrudniają sobie życie nad wodą, kombinując i mając w ofercie, w ofercie, nie w ofercie, tylko w torbie, y, w namiocie, y, nie wiem, dziesięć piętnaście właśnie tych różnych smaków, zapachów.
Mhm.
Y, jak ja bym był karpiarzem, nie miałbym marki, to bym łowił na trzy serie. Może nie cały czas, ale powiedzmy, że w roku wy, wybrałbym sobie gdzieś tam w głowie trzy, trzy serie smakowe i na te trzy serie bym łowił cały rok.
Czyli niech zgadnę. Śmierdziel, słodkie i łamaniec. Nie zgadłem.
Znaczy, wiesz co, ja nie lubię łamać.
A, okej.
Yy... Znaczy, ten Czarna Mamba jest, to jest jedyny, jedyny nasz, to jest nasza jedyna seria, którą mamy tak właśnie przełamaną, troszkę śmierdziela tam jest i słodka, to jest taki wyjątek.
Ale to nie jest taki typowy łamaniec, mi się wydaje, jaki znajdziemy na półce w innych w sklepach, innych marek. To jest...
Wiesz co, nie chciałbym gadać o innych markach, bo też nie śledzę tak za bardzo rynku i nie wiem, no po prostu nie chcę się wtrącać tam w inne oferty, wiesz o co chodzi, ale ja lubię łowić, jak łowię na słodko, to łowię na słodko, jak łowię na śmierdząco, to łowię na śmierdząco.
Jasne. Mhm.
Nie? Znaczy na przykład jak jedną wędkę czy dwie wędki, jak jeździmy z Madzią, to zrobimy jedno łowisko, zresztą po naszych filmach wiecie, no to łowimy i nęcimy tutaj na przykład na pungie, czyli na serię rybną, a gdzieś obok, jak mamy taką ochotę, no to jedziemy na słodko, na Donalda, czy na białą mambę, czy na czarną mambę właśnie.
Okej, okej.
Ale nigdy, rzadko, to musiała być jakaś skrajność, żebym ja, wiesz, kulkę powiedzmy tonącą, pod, śmierdzącą podbijał słodkim pop-upem. To ja tak nie lubię, nie, nie, nie łowię tak.
Okej, czyli nie łowisz tak. Okej.
No mówię, to wybór,
Czyli trzymasz się jednej serii i koniec, kropka. Jest.
znaczy serii, znaczy jednego smaku, jednego zapachu, tak, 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 tak.
Znaczy jednego zapachu. No tak, o to mi chodzi, no.
Co dalej? No chciałbym wam powiedzieć, może tym młodym, młodym karpiarzom powiedzmy, no bo starzy karpiarze, czy tacy wyjadacze, że tak powiem, wygi stare, no to mają w głowie już swoje i nie będziemy tu do nich mówić, bo nie, każdy karpiarz z jakimś tam doświadczeniem ma swoje w głowie i nie ma co tego w ogóle zmieniać, nie?
Nie, nie przemówisz. No oczywiście, łowi tak, przynosi mu to efekty, koniec, kropka.
Dokładnie. A jeżeli chodzi o tych początkujących, o takich powiedzmy stażem gdzieś tam karpiowym rok, dwa, może trzy, chciałbym powiedzieć kilka zdań, żeby ułatwić sobie karpiowanie i właśnie nie kombinować. To, to, to o czym mówimy, nie? Wybrać sobie dwie serie, maksymalnie trzy i opławiać te serie. Nie tak, że y, na przykład, wiesz, no siedzisz na rybach przez cały wieczór i północy nie miałeś brania na żadną wędkę i nad ranem jest rozkmina w głowie, wiesz, otwieranie właśnie tej torby z pop-upami i bałagan w głowie i co by tu dzisiaj wywieźć rano, bo nie było jeszcze ryby na macie, nie? I to jest takie, to jest błędne myślenie moim zdaniem. Yy, utrzymać się ustalonej, se-, ustalonej w głowie serii yy, taktyki, nie kombinować, bo jak ryba nie bierze, to nie bierze. A nieraz widzisz, nie, widzisz nieraz na zawodach, nie? Że są jakieś zawody i połowa ekip nie łowi ryb. I to nie jest spowodowane, wiesz, to nie jest spowodowane, że pięćdziesiąt procent wędkarzy na zawodach ma złe kulki. To jest po prostu ryba nie żeruje, ryba jest w innej, powiedzmy, w jednym, w innym rejonie łowiska, no i tej ryby nie złowimy, nie? A takie kombinowanie, wożenie właśnie ze sobą w torbie piętnaście różnych smaków, to, to jest nic dobrego. Co, da, co dalej? Spróbujcie łowić, może nie obydwoma wędkami, jak łowicie na wodach P Z W, macie do dyspozycji dwie wędki, to nie chcę, nie chciałbym mówić, że tak róbcie na dwie wędki, żeby nie było na warmuza, ale chociaż spróbujcie sobie na jedną wędkę łowić i nęcić samą kulą.
Mhm.
Bo w takiej wodzie P Z W mamy dużo białorybu, mamy, wiesz, no leszcze, płocie, liny. Często stawiam kamery podwodne, obserwuję i takie typowe nęcenie, gdzie do, dodajemy właśnie to, że wieziemy na tą wodę, nie? Wiesz, kukurydzę, konopie, mógłbym tak wymieniać jeszcze te ziarna, robimy jakieś tam zamieszanie, zalewamy to wszystko, dodajemy do tego oczywiście kulki i mamy taki misz-masz w zanęcie, nęcimy tym i w łowisku mamy taki bałagan białorybu, tak wszystko tam pracuje, że Po obserwacji wody widzę, że wszystko znika i zostają same kulki. Wiesz, w osiemdziesięciu procentach yy, kulka zostaje, karpia tam oczywiście nie było.
Mhm.
I te karpie przypływają dopiero na sam koniec, jak już ta, ta płoć, ten leszcz, wszystko wyczyści, to dopiero potem gdzieś tam po jakimś czasie pojawia się jeden karp, drugi karp, gdzieś tam jakiś amur wejdzie. Znaczy z amurem troszeczkę może nie, bo tam amur lubi kukurydzę i amura trzeba nęcić kukurydzą, bo wiadomo. Ale jednak jak jedziemy na wodę P Z W, spróbujcie karmić samą kulą. Ja tak zaczynałem karpiowanie i miałem fajne efekty na żwirowni u nas na Gryżycach. Nauczyłem się karpiować w taki sposób, że kupowałem same kule, nęciłem samą kulą, powiedzmy trzy cztery dni sobie przygotowywałem łowisko, yy, około osiemdziesiąt do stu kulek, bo ja zawsze miałem taką schizę, jak zaczynałem karpiować, że nawet liczyłem te kulki, wiesz, to
Co ty dajesz? Liczyłeś kulki?
no, zawsze miałem tak, że około osiemdziesięciu kulek na dobę strzelałem z procy i to było moje nęcenie. I bardzo fajne ryby wjeżdżały i właśnie omijałem to, co później zauważyłem, nie? Przy tych stawianiu kamery. Nie miałem tego, tego białorybu, nie miałem tego całego takiego miszmaszu na dnie, tylko miałem rozsypane dywanowo, bo to z procy, z procy to wiesz, jedna kulka, tu ci spadnie jedna, tu miałem taki dywan zrobiony z kulek i fajnie wchodziły mi w to karpie.
Gdzie on jest? Wiesz co, przepraszam cię, tutaj mamy jakieś... Gdzie jest ten kalendarz? Dobra. Przepraszam bardzo.
<laughs> No i to chyba, wiesz co, no, no tyle odnośnie tego, e, tak żeby podsum- podsumować to, nie, że a, i jeżeli na przykład, y, żeby nie było, że ja tak, wiesz, jak pojedziemy na wodę prywatną, gdzie nie ma białorybu, gdzie ta ryba jest mocno przyłowiona, jest bardzo taka, powiedzmy, ostrożna, to jak najbardziej, delikatnie, ziarno, zrobienie właśnie zadymy na dnie, ale wiemy, że nie wchodzi nam tam białoryb, białoryb typu leszczyki, płotki, no bo często jest tak, że na tych wodach jednak tych naszych karpiowych, prywatnych, właściciele dbają o to, żeby te leszcze nam nie przeszkadzały.
Mhm. Mhm.
To wtedy tak, wtedy jak najbardziej, nie? Jak nie mamy białorybu, musimy, zauważyłem właśnie, że często na wodach prywatnych szybciej złowimy y, karpia właśnie na małego dębelsika, na jakieś półkulki podbitą sztuczną kukurydzą, czyli delikatnie, e, niż na wodzie P Z W, nie?
Mhm.
Czyli to, to też trzeba umieć rozróżnić, na jakiej wodzie się znajdujemy, bo jedna taktyka nie będzie taka, taka sama i tak samo skuteczna na wodzie P Z W, co na wodzie prywatnej.
To się zgadzam w stu procentach, ale powiem ci...
Ale to już chyba, to już chyba doświadczenie mi się wydaje.
Pewnie, pewnie. Czyli mówisz ogólnie, że ty nie preferujesz robić zamieszania wokół swojej przynęty, wokół swojego miejsca nęcenia na wodzie P Z W.
Tak, tam gdzie mamy białoryb. Nie
Okej, czyli tam, gdzie mamy białoryb, tam, gdzie jest dużo drobnicy, nie sypiesz kukurydzą. Powiem ci, że tutaj mi się wydaje, że dużo osób by się z tobą...
Znaczy ja ci powiem, ja ci powiem odnośnie kukurydzy, że ja kukurydzy używam tylko i wyłącznie wtedy, kiedy yy, próbuję złowić amura.
Mhm.
Znaczy teraz coraz częściej przychodzę w orzecha tygrysiego, ja tą kukurydzę zastępuję orzechem, ale jednak na przykład jak jadę na Elbę na rzekę i chcę zapolować tam na rzece na Amura, no to wiadomo, tam idą takie ilości zanęty, że nie mogę sobie pozwolić na to, że będę sypał, wiesz, dwadzieścia kilo codziennie orzecha.
Mhm. No tak, no tak, no tak.
<laughs> No bo nikt nie ma tyle, wiesz, kasy, żeby dwadzieścia kilo codziennie wsypywać orzecha do rzeki.
No oczywiście.
No to tam idzie gotowana kukurydza, którą gotujemy no, na miejscu, na, na, na główce, na gazie. To mówię, kukurydza, kukurydza w moim karpiowaniu to jest taka skrajność i tylko wtedy, kiedy przeważnie albo na rzece, albo na jakimś łowisku się znajdę, że jest dużo amura i chcę go złowić. A tak w moim karpiowaniu kukurydza praktycznie nie występuje.
Okej. Każdy ma swoje, twoja taktyka jest taka.
Każdy ma swoje, no ale że ja mam live'a, to mówię o sobie. <laughs> Dziękuję, do widzenia, dobranoc.
Dobra, kończymy?
Ech, nie wiem, który mamy, chyba tak, nie?
Chyba tak, no mamy pięćdziesiąt pięć, także wykorzystaliśmy czas.
O, no to da, damy pięć minut czasu na przegrupowanie się osobie, która występuje po mnie.
Dokładnie, dokładnie. A jest to chyba Solbites, jeżeli się nie mylę, także zapraszamy zaraz.
Ja...
Pozwolę sobie użyć twojego telefonu, żeby tutaj się nie, nie podawać fake info.
Pewnie. Yy... Ja bardzo serdecznie na koniec dziękuję wszystkim, którzy nas słuchali. I co? Nad wodę, nie? Słuchajcie, jest piękna pogoda. Nad wodę i atakować.
Oczywiście, nie pozostało nic innego.
Tak, życzę wszystkim koni na macie w tym roku. A my z Madzią startujemy za jakieś półtora tygodnia. To zdradzę, bo może, a pewnie mówiłem, ale może niektórzy nie wiedzą. Także my z Madzią jedziemy za półtora tygodnia.
Polska, zagranica.
Polska na Śląsk, Magnum Carp Lake.
O, bardzo fajne
Nie byliśmy tam nigdy, Witek nas zaprosił. Jedziemy, zobaczymy, jak tam jest, jak tam się łowi, jakie ryby. Zobaczymy. A później na Mało, Małopolska.
No później Małopolska.
Później jedziemy na takie spotkanie z klubowiczami do Małopolski, bezpośrednio prosto właśnie z, ze Śląska, kawałek dalej do Małopolski i tam też fajne, fajne łowisko, yy, krzaki, powalone drzewa, tam taki stalking będę troszeczkę uprawiał, tak za dwa tygodnie właśnie.
Mhm.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Super, dzięki Ci wielkie za rozmowę.
Dzięki.
Wbijajcie na stronę, tam są oczywiście produkty marki Warmuz Baits, no i wbijajcie do nas, jeżeli jeszcze tutaj nie jesteście, bo tutaj jest naprawdę bardzo fajna impreza, także mam nadzieję, że się widzimy. Jeszcze raz Wojtku, wielkie dzięki. Wojtek jeszcze jest do waszej dyspozycji raz z Magdą, także zapraszamy.